Ja pamiętam mój pierwszy dzień w przedszkolu. Pamiętam, o traumatyczny dzień to był dla mnie. Mama mnie zaprowadziła do przedszkola. 3 minuty z buta mieliśmy, z domu do przedszkola. Co ciekawe, mogłem zostać w domu z dziadkiem, ale dziadek powiedział, zabierajcie go, kurwa. I mnie zabrali. Wchodzimy do przedszkola, na początku szatnia, wiadomo, rozebrałem się, wchodzę na salę i moja mama mówi, baw się. <laughs> Mówię, nie ma problemu, mam 3 lata, zabawa to jest jedno z moich obowiązków. Ogarniemy. Zaczynam się bawić. Moja mama mówi, ja idę do pracy i wrócę po ciebie po pracy. I wiecie, ja nie chciałem się zgodzić, zostawiam je w obcym miejscu. Zaczynam płakać od razu. Moja mama tam z słuchawką zapisuje częstotliwość, kurwa, co ja pierdolę. Podchodzi pani Krysia, przedszkolanka. Miałem dwie przedszkolanki, panią Krysię, panią Gosię. Ja wiem, że teraz mówi się nauczycielki wczesnoszkolne, ale one to były przedszkolanki, kurwa. Krysia to była typowa przedszkolanka, była stara, miała kręcowne, siwe włosy, z srebrnego zęba. Z jednego, kurwa, pół szuflady było srebrne. Jak się uśmiechała, to jakbyś zastawę na Wigilię wyciągał. I przede wszystkim nie lubiła dzieci. To była typowa, typowa przedszkolanka. Podchodzi, mówi, pomóc w czymś? Ja mówię, mówi, pani syn jest upośledzony. I moja mama mówi, wiem, przepraszam. Bo takie były czasy chyba. Po czym dodała, on nie chce mnie puścić do pracy. Więc Krysia wzięła kij. Sio! Oczep się! Sio! Ja ją za nogawkę. Oczep się! Moja mama mówi, dobrze, ja z nim zostanę chwilę, zostanę. I kiedyś było tak, została ze mną. Kiedyś było tak, jak dziecko nie chciało cię puścić z przedszkola gdziekolwiek, to robiłeś taką małą sztuczkę. Mówiłeś do dziecka, patrz, samolot. Dziecko patrzyło i ty spierdalałeś. I to działało w 100% zawsze. Mówiłeś, patrz samolot, dziecko patrzy. Gdzie jest moja mama? Lego. I chuj, już nie pamiętam.